Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Paweł, towarzysz Gugała. Jest z nami dyrektor Marcin.
Dyrektor Marcin Laska Wojdowski, witam.
Tak jest. Samozwańczy król Wisły i niekwestionowany król Czajki. Ale o tym w innym odcinku, bo Laska tam przyczarował tak, że aż aż.
I po co mi palisz mety? Palisz mety, takie tajna meta, tak.
A, bo to tajna.
Tam nikt nie łowi.
Ale na pewno... Czajka czajką, ale nikt nie wie, w którym wyżygu <laughs> ryby stoją. A łowisz tam w masce czy bez?
W masce, oczywiście, że tak. I łowię lipienie, tam podchodzą pstrągi.
No tam za... Odcinek specjalny. To jest twój drugi odcinek specjalny Górski na Wiśle.
Tak, odcinek specjalny, górski, nie? Tam widać nieraz, jak tam, wiesz, wyskakują pstrągi.
Zbierają z powierzchni.
Tak, dokładnie.
Fajnie. E, słuchajcie, w związku z tym, że Laska awansował na e, dyrektora operacyjnego e, do spraw przyjmowania towaru i wrzucania promocji. Kurczę, wiecie co, muszę iść tam zamknąć chłopaków e, od magazynu, bo Anton nasz Szwed tak za tymi taśmami za Iwania, że mi się ciągle gęsia skórka robi. Cześć Anton.
Siemano.
A miałeś po szwedzku mówić.
Już, y, siena.
Siema. Dobrze jest. Za, za szybko <laughs> mówicie.
Nauczył się, nie?
Ten nauka po,
A już po majówce przyszedł, to co drugie słowo po polsku mówił.
po majówce. No, cuda się dzieją. Słuchajcie, i w związku z tym, że Marcinek awansował na dyrektora operacyjnego do spraw wprowadzania towaru, zarządzania promocjami i cenami, ee, także kolorowo jest, przygotował dla nas, Marcinku, co przygotowałeś?
E, spinningi od Robinsona.
Bo przyszła dostawa.
Które dotarły, tak.
Tak, przyszła dostawa, uzupełnienie stanu.
Jutro będą jeszcze fiderki, ale to już jutro, dziś będą spinningi.
Jutro będziesz pracował nad feederami, a dzisiaj okulary były zaparowane od spinningu. Marcinek przygotował piękne ceny, e, takie, żeby e, większość wędkarzy było stać. I pokrótce powiemy Wam, co to za kijki przyszły. Już, już widzę, że tu jest kolorowo. Panie dyrektorze, może ja przejdę tutaj, bo e, pod światło, o, tak lepiej pan wygląda.
Tak lepiej?
Tak pokrótce mówię, jakby pan mógł powiedzieć, co tu do nas przyszło, co nie przyszło. Ja, o może odtąd zaczniemy.
Ale zaczynamy od tej. No dobra, dobra.
Nie, odtąd zaczniemy. Chociaż nie, dobra, ty jesteś dyrektorem, ty tym zarządzałeś, to ty decyduj.
No to obojętnie. Oj, to Shido tu się znalazło. A nie było trzech Rivermasterów?
Ja nie wiem, może już jeden sprzedaliśmy.
Nie, dwa. No dobra, jest jeden pierwszy Rivermaster. Tu jest dwa dziewięćdziesiąt pięć dwadzieścia jeden, czyli na takiego można powiedzieć bolenia chlapaka, nie?
Tak.
I na takiego można powiedzieć mocniejszego pstrąga.
Tak jest.
Chociaż ja mam do piętnastu i tak wystarczający na moje uklejki.
Bo Rivermaster, jak sama nazwa mówi, są to wędki takie do rzecznego łowienia, o progresywnym ugięciu, dość paraboliczne. O, nie ostrzy mi. dwa dziewięćdziesiąt do dwudziestu jeden, czyli fajna długość na brzegowe łowienie. Fajna ergonomiczna rękojeść, w ręku to, to przyjemnie, sympatycznie leży, dzielony dolnik, wytrzymała pianka i no, no co do samego ugięcia, no to to się gnie tam od Po strzale boleniowym. E, tak, już od Marcina, od Marcina ręki. No nie będą tego rodzaju wędki nadawały się gdzieś na mniejsze rzeki zakrzaczone, bo e, po pierwsze będzie Wam trudno, trudno chodzić po takim terenie z tak długim kijem. E, trudno będzie zarzucić przynętę i trudno będzie prowadzić, gdzieś tam podbierać rybę, gdzie tą wędką musicie troszeczkę do góry podciągnąć, ale na dużą rzekę, na otwartą przestrzeń, właśnie pod pstrąga e, takiego większego, e, pod bolenia chlapaka, jak najbardziej e, fajny kijek. Już widzę, Marcin, masz drugiego Rivermastera.
Tak, mojego.
W ogóle są lekkie, nie? Takie w moim odczuciu e, fajnie leżą w ręku i prawie że nic nie ważą.
No dla mnie są mega lekkie.
E, sporo tych kijków sprzedaliśmy. Wędkarze póki co sobie chwalą e, Rivermastery.
Ja też sobie chwalę. Tu jest właśnie ten...
Marcin! A cena poprzedniego kija? O, na, to nad czym pracowałeś cały dzień.
Znaczy mamy... Mamy ceny na razie pooklejane, te główne. Promocyjne nie są jeszcze naklejo- naklejone.
No to czekaj. No to...
Ale możemy zaraz stryknąć.
To szczelimy. Szczelimy. Dawaj go tutaj. Poczekaj.
dwieście trzynaście złotych.
dwieście trzynaście złotych. Dobra cena jak za taki kij.
Pewnie, że tak.
Bardzo dobra. Który teraz masz model?
Mój.
A, bo ty, ty taki posiadasz.
Ja długo się... Za... Tak, długo się zastanawiałem kiedyś. Myślałem w ogóle, kto normalny chodzi na pstrągi z kijem dwa dziewięćdziesiąt.
Czekaj, czekaj, bo mi ostrzy... O...
Okazało się, że sam go kupiłem. Jestem mega zadowolony. W tym roku już dwa pięćdziesiątaki padły na niego. I obydwa wyholowane.
Poczekaj.
I
dwieście dwadzieścia ten kosztuje. Jest troszeczkę droższy, no bo to jest rekomendowany przez nowego influencera, dyrektora, dlatego cena jest troszeczkę wyższa, bo Marcin swoją twarzą reklamuje tą wędkę, więc tutaj trzeba było mu siedem złotych odpalić <laughs> z ceny wędki.
dyrektora.
Ale ogólnie jesteś zadowolony, Marcinek.
Jestem mega zadowolony.
Kijek lekki, długi, właśnie,
Dwie czterdziestki dziewiątki jeszcze wpadły pstrągi.
właśnie na takie, mniejszych nie liczyłem, ale widzicie, do, dorwał ciurek z dużymi rybami, to teraz e, pstrąg czterdzieści centymetrów to nie ryba dla niego.
Mniejszych nie liczyłem. Już nawet zdjęć takimi nie robię.
A, a rok temu z dwudziestako, z dwudziestakami selfie strzelał. No, ale tak wygląda y, życie wędkarskie. Y, to tylko każdemu życzyć takich ryb. Y, także tak, na właśnie na takie łąkowe odcinki y, ciurków pstrągowych, żeby nie musieć włazić im na głowę, gdzieś wychylać się, y, żeby nas ryby nie zobaczyły, to takim długim kijem właśnie bardzo wygodnie się łowi. Jeszcze, Marcinek, jest jakiś Rivermaster, czy to już wszystko?
River Mastery chyba wszystko już. Teraz Toshido jest.
No to pokaż kolejny Toshido. Toshido ma bardzo podobną charakterystykę pracy.
Tu jest dwa siedemdziesiąt do dwudziestu. To też taka jakaś dosyć...
Taki boleń chlapak, większy pstrąg, większy kleń.
E, ta wędka jest taka bardziej smuklejsza, bardziej surowa. Już, po, poczekaj, już.
Ale już jest czuć, że taka sztywniejsza trochę.
Pokaż, e, widzisz, tu już ma całkowicie inną rękojeść. Dużo właśnie pstrągarzy lata e, z Toshido, e, bo ona też jest w dobrej cenie. Zielony, zielony dolniczek. E, całkiem nieźle w ręku to leży. E, też charakterystyka pracy taka właśnie typowo progresywna, pod pstrąga, e, pod klenia, pod właśnie bolka takiego chlapaka. Mi się wydaje, że on ma większy zapas mocy, nie? Jak uważasz?
No ten jest dwa siedemdziesiąt, czuć, że jest y, sztywniejszy.
Jest opisany do dwudziestu gramów, tak?
Tak, do dwudziestu.
Dobrze pamiętam, do dwudziestu gramów, ale z takim większym zapasem mocy. Na pewno jest ciutkę, ciutkę, niedużo, ale ciutkę cięższy od e, Rivermastera.
Czy ja wiem? Cięższy mówisz?
Tak mi się wydaje w takim odczuciu.
Wagowo?
Albo nie wiem, kurczę, słuchaj, musimy kupić baterię do wagi i ważyć wędki.
O właśnie, mieliśmy wcześniej.
Bo mamy wagę, a bateria się zużyła. No i zobaczcie, e, cena tej wędki sto dziewięćdziesiąt trzy złote. Bardzo dobry budżet. Już poniżej dwóch stówek, no to, to chyba każdego stać na taki patyk.
Dobra, tu jest jeszcze jeden.
Przynajmniej większość. Głośno, głośno, Marcinek. Jako, jako nowy, nowy dyrektor to musisz mieć głos potężny.
Jeszcze jedna wędka, Toshido. Nowy dyrektor. dwa dziewięćdziesiąt do dwudziestu dwóch gramów, Toshido.
Czyli troszeczkę większy ciężar wyrzutowy i troszeczkę...
To już, już mi się wydaje, że jest cięższy od Rivermastera.
No, tak jest.
Albo mi się tak tylko wydaje.
I na pewno ma e, mniejsze przeloteczki. Takie jest moje... Chociaż ja wiem. To są bardzo podobne.
Podobne bardzo.
O, o jak pracuje. A! Marcinek, chodź teraz strzelimy cenę. Gdzie jest kod kreskowy? O, dwieście dwadzieścia dwa złote. Najdroższy z tych wszystkich. Ale patrzcie, jaka, jak są Boże ceny. Cztery wędki i niecałe osiem i pół stówki. Jeszcze trochę zos- z wypłaty jeszcze trochę by zostało.
Może przyjadę bliżej, bo widzę, że panu kierowniku wsta- panu kierownikowi wstać się nie chce.
No chodź, chodź, nie bój się. Ty, musimy ruchy zagęszczać, bo już osiem i pół minuty. <gasps> Dowcip! Dowcip, Marcin, dowcip.
Widzisz, nie przypomniałeś mi, nie nauczyłem się.
Miał być na początku, zrobimy w środku. Mów ten o bliźniakach syjamskich. Jak, jak nam tutaj wjadą e, z ułopu, no to trudno, ale zaryzykujemy.
A ja już zapomniałem go.
Dzień dobry, panie Piotrze. E, no weź powiedz.
Ale nie, zapomniałem.
No co jest rzadsze od bliźniąt syjamskich?
A!
No co jest rzadsze od bliźniąt syjamskich? Cygan jedynak.
Pierwsze dwa razy jak opowiedziałeś, to było bardziej śmieszne.
Jaka, jaka cisza. Przyjdzie pozew od mniejszości romskich.
No.
Z ambasady.
Może drugi raz nagramy.
Dobra.
Wiem, rozmawiałem z nimi.
Marcinek, dawaj kolejną wędkę.
Yy, dobra.
Pośmieliśmy się trochę.
Yy, City Liner Perch Spin.
Czyli jak sama nazwa wskazuje, to chyba będzie okonióweczka.
Okoniówka.
Jakie to ma parametry?
No pewnie. dwa pięćdziesiąt pięć to jest czy dwa sześćdziesiąt sześć? dwa pięćdziesiąt pięć.
Tak, dwa pięćdziesiąt pięć do dziesięciu gramów.
Czy od dwóch do dziesięciu.
Czyli taka mocniejsza, e, nieco bardziej uniwersalna e, okoniówka. Ona jest taka nie za szybka, nie za wolna.
Nawet i na pstrąga by się nadało.
No, jak są w rzece pstrągi takie sportowe po trzydzieści parę centymetrów, to sobie poradzi, ale już takim siedemdziesiąt plus to, to braknie mocy. A lepiej być przygotowany na walkę z bestią i mieć szansę ją wygrać, niż się z nią spotkać i polec w boksie startowym.
Później papa.
I, po, i łza po nogawce pocieknie potem i, i zostanie tylko smutek i żal. Dobrze, Marcinku, dawaj cenę. Tu już masz zmienione czy nie zmienione? Na bożą cenę?
Nie, nigdzie nie, nie.
Nigdzie?
Tylko w systemie jest. Tu jest cena.
dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych za uniwersalną okoniówkę Citylinera. Co tu jeszcze mamy?
Yy, dobra, też okoniówka. I tu jest w parametrach sto dziewięćdziesiąt osiem od dwóch i pół do siedmiu gramów.
Ale pewnie inne parametry ma.
Taka króciutka, niecałe.
Czyli nieco delikatniejsza. Da, odkręć tu kod kreskowy.
A.
Już nie będziemy tak wszystkich rozparcelowywać. No i dwieście dwadzieścia dziewięć za, za...
Czyli taka okoniówka do łowienia z łodzi, do brodzenia, coś takiego.
Tak jest, tak jest. Lecimy dalej z tematem.
Na jakieś mikrorzeczki.
No jakieś nieduże ciurki, no.
Yy, też perch spin.
Czyli trzy pstrągówki przyszły od Citylinera.
Tak. Tak, najmocniejsza była do dziesięciu, a w, tu w tym przypadku jest do siedmiu gramów.
Do siedmiu. Tylko ta jest chyba dłuższa, co?
Nie, dwa pięćdziesiąt pięć.
No to chyba jest dłuższa. dwa pięćdziesiąt pięć.
No ale ta też była dwa pięćdziesiąt pięć do dziesięciu.
Ale od tej poprzedniej do pięciu gramów.
A, no tak. To jest dłuższa.
Za, my jak zawsze myślimy o czymś innym. Dobra, chodź, nie będziemy przyginali. No, to, to uniwersalny kij okoniowy.
Jak ty to masz?
No tak. Strzelam. Piw, paw. dwieście siedemdziesiąt dziewięć złotych. O. Co tam jeszcze, Marcinek, mamy?
E, dobra, stringery.
Tu są fajne wędki i, yy, i one są w bardzo dobrym budżecie i są bardzo ciekawe. Bardzo ciekawie zbudowane. Yy, I tak, mamy tutaj w tych Stingerach, yy, a sandaczówka była, jest sandaczówka. dwa czterdzieści do czterdziestu pięciu gramów, mocny kij sandaczowy. Jest dwa siedemdziesiąt do czterdziestu pięciu gramów, dłuższy taki yy, sandaczowy. I są dwa pike spiny, dwa czterdzieści do trzydziestu i dwa siedemdziesiąt do trzydziestu. Marcinek, chodź, bujniemy.
I ceny są delikatnie ponad stówkę. Możesz przy...
A, a tu już są zmienione, czy nie? Na Boże ceny, czy...
No, oczywiście, że są zmienione, ale tego nie, nakleić nie naklejałem.
Ale nakleiłeś, czy strzelamy? Dobra, czyli generalnie to są wędki nieco ponad sto złotych.
Trzeba strzelać.
Całkiem duże przelotki, w odróżnieniu od Rivermastera i Toshido. Jakby się na przykład sandacze łowili już na jesieni na lekkim przymrozku.
sto dwadzieścia pięć złotych za mocny kij sandaczowy.
Tak, dwa siedemdziesiąt do czterdziestu pięciu gramów.
Eee, tak jest, dość, dość lekki. To nie jest wcale ciężka wędka jak na te parametry, nie Marcin? Jak uważasz?
No, ogólnie bardzo lekka.
Bardzo lekka.
I w koreczku, jak niektórzy lubią.
Eee, tak. Eee, i, i faj, fajna też jest rękojeść.
Drugą sandaczówkę też pokazujemy, czy...
Rękojeść cienkawa. Nie, już sobie odpuścimy. Są dwie, sanda-, dwie mocne sandaczówki, dwa czterdzieści, dwa siedemdziesiąt, dwie szczupakówki, więc pewnie będzie troszeczkę miększy kijek. Jak uważasz, Marcin?
No tak, jest większy oczywiście. Od razu czuć.
Jest miększy, od razu, od razu czuć różnicę, że tu jest e, pełniejsze to ugięcie, tam była akcja szczytowa bardziej, a tutaj już mamy to ugięcie praktycznie od dolnika pod metrowym szczupakiem. To będzie coś takiego, o, wyglądało, jak tak będzie chodził. Nie no, metrowy będzie mocniej giął. Jeszcze zależy wszystko od miejsca, gdzie wam weźmie. Eee, chodź Marcinku, strzelimy cenę. Mam, mam nadzieję, że was nie, nie denerwuje te krzesło.
Strzelamy.
Skrzypi, nie?
To wstań trochę się.
Jak ten, jak Sebas się rozsiadł.
Cena sto trzynaście złotych.
sto trzynaście złotych za mocny, yy, znaczy uniwersalny kij szczupakowy, tak powiedzmy. Te, te gwizdanie tego krzesła, to już my się do tego przyzwyczailiśmy. Jak was denerwuje, to następnym razem już nie będziemy na nim, przynajmniej ja na nim nie będę siedział. A ja na nim siadłem, Marcin, bo tak mam, wiesz, tu mam podjechać blisko, tu do komputera blisko i, i wiesz, i...
Popatrz, jeszcze jeden Toshido się tu zachodził.
O, znalazła się wędka Toshido. To będzie chyba lżejszy troszeczkę, z tego co pamiętam.
To jest tak, dwa pięćdziesiąt pięć do dwunastu gramów. To jest taka.
No, to taka klenióweczka, właśnie pstrągóweczka taka.
Taki uniwersał.
Taki uniwersał, pełne ugięcie, na mniejsze przynęty, jakbyście chcieli mniejszą obrotóweczkę rzucić, mniejszy, mniejsze wahadełko, e, mniejszego woblerka, to taki kijek jak najbardziej to obsłuży. Gdzie jest pistolet? Tu jest pistolet.
O, pistolet.
Chodź, strzelimy przy okazji.
Czekaj, gdzie on ma? Tu ma. Kod kreskowy.
sto siedemdziesiąt dziewięć złotych. Dobra cena? Mi się wydaje, że dobra.
Pewnie.
Marcinku, to jeszcze tu na szybko tylko pokażemy, opowiemy o Diaflexach.
Diaflexy.
No znana i lubiana seria. Bardzo lekkie kije na fajnych komponentach, bo tutaj już mamy podzespoły Fuji zastosowane przez producenta. No naprawdę te kije są niemalże nic nie ważące. I tak jak sobie będziemy, one nie są uszeregowane w żaden systematyczny sposób, bo to była wizja artystyczna Marcina, żeby tu zrobić taki kolaż w, w, po Adasiowatemu.
Po Adasiowatemu.
Więc tak, jest Pike Spin dwa czterdzieści cztery do dwudziestu ośmiu, jest fajna, nie, to nie ta sandaczówka, zaraz będzie sandaczówka. Tu jest kolejny Pike Spin dwa pięćdziesiąt dziewięć do trzydziestu ośmiu, tu mamy Perch Spina sto dziewięćdziesiąt, no nic mi nie ostrzy ten telefon, halo. Jest sto dziewięćdziesiąt osiem do dziesięciu, tu jest fajna sandaczówka, taka dość uniwersalna, nieco lżejsza, dwa dwadzieścia jeden do dwudziestu dwóch gramów. Tu kolejna okoniówka dwa zero sześć do dziesięciu, Perch Jig dwa czterdzieści pięć do piętnastu na nieco większe przynęty. I tu mamy Perch Jig dwa sześćdziesiąt osiem do dwudziestu, no już na, na, na całkiem spore przynęty okoniowe. I tu w tych kijkach generalnie wszystko się zgadza. Jeśli jest kij sandaczowy, to Zander Spin jest szybki, tak jak być powinien o akcji typowo szczytowej. Pike spiny są nieco... Co tak mnie tu dłubiesz, tu szczytu?
Chciałem, żebyś przygoł.
Pike spiny są nieco bardziej progresywne, miękkie i okoniówki też są dość szybkie. O tych wędkach już tam kilka razy wspominaliśmy, więc nie będziemy wszystkiego rozkładali na czynniki pierwsze, ale bardzo udana seria. Moim zdaniem chyba jedna z fajniejszych serii od marki Robinson. Ciekaw jestem, co wy na ten temat uważacie. Czy łowicie kijami Robinsona i która seria najbardziej wam przypada do gustu? Jakie macie opinie na ich temat? A te wszystkie wędki znajdziecie na naszej stronie zadzior kropka p l albo stacjonarnie w naszym sklepie w Warszawie na Ursusie na Gierdziejewskiego siedem. Możecie do nas wpaść w odwiedziny i te wędki sobie podotykać, przykręcić swój kołowrotek, jeżeli chcecie sobie przymierzyć, wziąć do ręki, przygiąć, pobujać, pomachać i kupić i jechać na ryby. Coś, Marcinku, jeszcze dodajemy, panie dyrektorze?
Chyba wszystko. Nic dodać, nic ująć.
Nic nie dodać, nic ująć. No dobra, to żegnamy się. A jutro co mamy w planie?
Fiderki, pikery i maczówki.
Czyli twój konik, bo ty jesteś mistrzem koła wieloletnim w metodach spławikowych i gruntowych.
No, spławikowych bardziej. Takim mistrzem to nie, no, nie przesadzaj.
No dobra. Ale spławik od koszyka już niedaleko.
Już dyrektor <laughs> do koszyka.
<laughs> Dobrze, to jutro, Marcinek, będziemy dalej. I jutro ty opowiadasz dowcip, ok?
Jak mi przypomnisz wieczorem, żebym się czegoś nauczył.
O matko jedyna.
Bo jak kamera, jak kamera się na mnie patrzy, to ja automatycznie zapominam dowcipu.
To zróbmy tak, żeby węd... Czyli musisz na pamięć się nauczyć. To zróbmy tak, że wszyscy w komentarzach piszemy laska dowcip na jutro.
Tak, muszę.
On te komentarze przed snem czyta.
Całe te.
Przed snem, po śnie i w każdej wolnej chwili czyta komentarze, czy ktoś mu tam słodzi, czy go chwali, czy go widzowie uwielbiają. Także piszcie w komentarzach laska dowcip na jutro i wtedy Marcinek będzie miał cały czas przypomnienie, że musi ten dowcip przygotować. Będzie dobrze?
Chyba tak.
No to będzie dobrze. Do zobaczenia.
Pa, pa.